Witam serdecznie na kanale, jestem Demon i chciałem was zaprosić na kolejny odcinek Heroes 3. Przechodzimy do kolejnej kampanii. I z tego, co wyczytałem i udało mi się znaleźć, to powinniśmy teraz chyba zagrać Eliksir Życia. Także zacznijmy sobie Eliksir Życia. <clears throat> Informacje o kampanii. Przeczytajmy sobie oraz opis. Gelu trenował wiele miesięcy, by zostać członkiem elitarnego oddziału Eratii, Leśnej Straży. Jego ostatnim sprawdzianem jest stworzenie artefaktu zwanego Eliksirem Życia. Musi więc szybko odnaleźć 4 elementy składające się na ten magiczny przedmiot, aby uchronić je przed nekromantami. Pokonaj wszystkich wrogów Gelu. Jeśli Gelu zostanie pokonany w czasie walki, przegrasz. Twoi bohaterowie nie mogą awansować powyżej 10 poziomu, ale Gelu i dwóch najlepszych bohaterów zabiorą swoje doświadczenia i umiejętności i zaklęcia do następnego scenariusza. Czyli dwóch najlepszych bohaterów oprócz Gelu muszę jeszcze mieć. Okej. To specjalny obszar treningowy, na którym odbędzie się twój końcowy egzamin. Wielu nie przeszło tego sprawdzianu, choć większość go zdała. Wielu nie przeszło, choć większość go zdała. No ciekawe powiedziane. Powodzenia. I mamy tak, lunetę jako artefakt, 15 wysokich elfów i 10 strzelców. Tych strzelców, jeżeli ja dobrze pamiętam, robiło się z elfów, więc lepiej wziąć 15 elfów, będziemy mogli sobie zrobić 15 strzelców wtedy. A luneta, no to taka, powiedziałbym, mech. No i dosyć łatwy poziom, bo konik. Dosyć łatwy poziom. Dobra, zacznijmy.
Leśna Straż to oczy i uszy Eratii. Idziemy zawsze tam, gdzie najbardziej nas potrzebują, a są to zwykle miejsca, w które trudno dotrzeć zwykłym oddziałom bojowym. Jesteśmy duchami lasu, które widzą wszystko i niosą cichą śmierć jednym niedostrzegalnym strzałem. Dobrze spisywałeś się podczas treningu, Gelu. Teraz przyszedł czas na ostateczny sprawdzian. Odbędzie się w małej kotlince obok Gaja's Crest. Oczyść ten rejon z wrogów, aby umocnić swą pozycję w szeregach Leśnej Straży. Powodzenia!
Wydaje mi się, czy było dosyć cicho to... Nie jestem pewny, ale okej. Zaczęliśmy z 15 strzelcami. I właśnie, możemy sobie dzięki temu ulepszyć ich od razu 15, a nie 10. Ale okej, z tego co ja rozumiem, to to są jednostki, które po prostu się do nas przyłączą, tak? O, właśnie, dokładnie tak. Okej, idziemy przejąć zamek. Strzelców mogę sobie robić. To jest horda strzelców. Czy my mamy jakieś czary? Czy my mamy w ogóle książkę? Nie mamy ani książki.
Możemy przekształcać łuczników i kuszników oraz elfy. I szare elfy, strzelców wyborowych. Okej. Okej, dobra. Zróbmy tak. Czy my będziemy od razu wszystko przyjmować po drodze? 30 strzelców. Horda. No horda to jest ich sporo. Nie mamy też magii, muszę pamiętać o tym. Ale jakbyśmy bronili klejnoty. Czy mi się klejnoty przydadzą? No zobaczmy, ilu ich tu jest. No jest ich trochę. A, strzelce mają to do siebie, że brak ograniczeń właśnie za odległość lub osłonę. Czyli my walimy po prostu pełne obrażenia tak naprawdę. On jeszcze nie doleci. A no właśnie. Także myślę, że jest ok. Raczej się go tak nie zbije i tak będę musiał strzelcem go dobić. Spoko. Nie masz żadnego miasta? No spoko, to wiadomo, że nie mam miasta. Zaraz miasto zdobędziemy, ale kopalnie mi się przydadzą, myślę. Jest i pierwsze miasto od razu. Wataha. Chyba pójdę w level najpierw, wiecie? Albo nawet jeszcze strzelców będę mógł dołączyć. Ale zdobędę level. Mamy 7 dni. Chociaż wiecie co, czym szybciej zdobędziemy zamek, tym lepiej będziemy mogli rozbudowywać. Tak, tak zrobimy. Weźmiemy sobie ten poziom. Oczywiście łucznictwo. Dobra. Jeszcze dowodzenie. To miasto może być świetną bazą wypadową dla dalszych operacji. Przejmij je i szybko rozbuduj, ale zachowaj ostrożność. Przeciwnicy mogą się tu podkraść pod twoją nieobecność i odbić miasto. Zostaw kilka oddziałów na straży, najlepiej pod dowództwem jakiegoś sierżanta, aby miasto nie było bezbronne w razie ataku. No, to myślę, że to raczej taka podstawa. O, dwóch strzelców tu jest. Ja się tych pozbyć raczej. Nie straciłem jednego. Jakbym wiedział, że tak będzie, to byśmy to inaczej zrobili. Proszę, dostałem szczęście, także fajnie.
Magia ziemi na Gelu. No to mi się podoba, powiem wam od razu. Ten bohater ma potencjał, to na pewno. Nie masz strzelców. Szkoda, że nie masz strzelców, ale chyba chcę kupić sobie po prostu tak, Gildię Magów. Gelu wejdziemy do środka, żeby tą Gildię Magów i książkę dostała. Mamy spowolnienie, magiczną strzałkę i blesa. No kurczę. Czy tu mamy rozrzut w ogóle obrażeń? No jest mały rozrzut obrażeń, okej. Ale za to tak, robimy sobie oczywiście mięsko. Tak. Muszę ich najpierw przenieść. Dopiero mogę ulepszyć. Ja wiecie co, może na dwa staki ich podzielimy po prostu? Tak myślę, że czemu nie? I co my możemy... Aha, miałem tak. Bohatera też kupić. Tak, ty sobie pójdziesz na dół, nie, bo na dół jest kopalnia. Idziemy tak, pozbierać tu. Tu jest drewna. Chyba drewna nas bardziej interesuje. A ja miałem tu poczekać, żeby manę zregenerować? Nie. Miałem tylko książkę odebrać. Okej. I co? No to ty może podejdź tu. Ty mu daj jeszcze te centaury. Czy one są szybsze ode mnie? Nie są. 9 aż szybkości mają. Okej, myślę, że to będzie dosyć prosty scenariusz ze względu na to, że mamy tych strzelców, bo ci strzelcy są naprawdę mocni, kurczę, powiem wam. Zbieramy to, podejdziemy też tutaj. No chyba podejdę najpierw, zbiję tych i dopiero pójdę na kopalnię. Gospodarstwo mamy ulepszone. Czy ja będę w stanie jakoś zrobić sobie szybko smoki? Chyba nie, chyba po prostu pójdziemy standardowo w Radę Miasta. Tym bardziej, że mamy jeden zamek. Chociaż może zaraz się okazać, że będziemy mieć więcej. Czerwony klucznik tu jest. W ziemi bardzo fajnie.
Okej. Czy ja tu dojdę? Nie dojdę raczej. Ale tu mogę klucznika zebrać. Magogi. Targowisko. Wszyscy chcą się bić, nikt nie chce uciekać póki co. O nie! A nie zaatakowała, a to dziwne. To ciekawe. Ale będę musiał uważać na te morale. Jest chyba też drugi zamek. Mądrość też sobie weźmiemy, żeby uczyć się zaklęć piątego poziomu. Jest zamek czerwonego. Maroki już jakieś. Okej, to ja może w takim razie sobie wezmę to w jeden stack. Na jednym stacku będzie chyba prościej roki powybijać. Tym bardziej, że on ewentualnie ma jednego strzelającego, więc możemy roki sobie spowolnić, strzelającego wybić. Ma fort, nie ma cytadeli. I dosyć mapa mała jest, także myślę, że to jest do pyknięcia na szybko. Więc może jednak nie iść ten ratusz? No zobaczymy, co nas tu czeka. Ile tych rok jest? 3. 3 sztuki tylko. Ciekawice, 10 many miał, zużył całą. Nie dobiegnę jeszcze nigdzie. Mogłem na te dwa staki zostawić, wiecie? Okej. No mądrość. Chciałbym dobić ziemię. Chociaż szczęście by tu też było fajne, bo mielibyśmy i morale, i szczęście na maksa. Zielony klucznik to też jest jakiś.
A może Solmyra sobie wziąć, bo ma łańcuch piorunów jako drugiego bohatera. Solmyr fajny jest, 30 many, mógłby nawet bronić jakąś ten... Jakiegoś zamku, nie? Dać mu jakąś magię ziemi później, nauczyć go. Tylko pytanie, czy będziemy się aż tak bawić? Potem mogę iść po klucznika. Na ratusz nie mam hajsu, ale okej. A tutaj ewentualnie... Tutaj też nie, tu nawet ratusza nie mogę kupić. O, proszę, kto tam się pojawił? Nie chcemy strzelaka atakować. Gelu tutaj. Widzę, że mała mapka, to będziemy zbierać doświadczenie, myślę. Tam kopalnia też jeszcze jest. Czy to była gildia magów w ogóle? Była na drugim poziomie. Tu nie wszedłem, żeby się nauczyć magii. Więc ja tu wrócę tym Gelu. Wrócę nawet po to, żeby zostać jeden dzień i... Roki mógłbym sobie dołączyć. Są szybkie. I tak zostać. Idziemy dalej pozwiedzać, zobaczyć, co tu jest. Niebieski klucznik. Okej. No, nie tu. Ja tędy, najpierw po skrzyneczkę chcę. Jakaś logistyka na nim by mi się też przydała na pewno. Magia powietrza, szczęście i coś, jeden dodatek jakiś. No zobaczymy, jak to będzie. Czy ty możesz iść w sumie po wojsko? Zawsze tych strzelców będzie paru więcej. Nie mam klucznika niebieskiego? Aha, muszę tam iść teraz. Okej, bo to jest zielony i czerwony klucznik. Nie spojrzałem na to nawet, szczerze powiedziawszy. No proszę. Zabrali mi surowce. Aha, bo ja nie kupiłem tam? Co jest? Nie no, kupiłem. A z zamku? W zamku ich nie wziąłem. Ojejku. Dobra, już się po nich cofnę po prostu.
Myślę, że zrobimy na dwa staki. Nie mam żadnego spowolnienia, znaczy nie mam... Roki by się przydało mieć przyspieszenie. 50 punktów obrażeń. Sporo ich jest, powiem wam. Ja mam 10 many, 85. Nie opłaca się tego używać. Dobra, dajmy im centaura na pożarcie, żeby nie strzelaki mi ładowali. No i bardzo dobrze, okej. O, podstawowy atak. Atak, magia powietrza, logistyka. Coś jeszcze mówiłem, żeby mi się przydało, ale już nie pamiętam co. Zobaczymy, co dostaniemy w trakcie poza tym. Jest i klucznik. Dobra, magia ziemi jest na maksa, także bardzo fajnie. To jest też zamek. O, troszkę więcej, ale mamy już masowe spowolnienie, także... A, nie spojrzałem, że strzelcy są mój błąd. Mogłem nie stracić po prostu nic. No właśnie. O, przeżył. No okej. I teraz tak. Przekraczamy granicę. Idziemy na czerwonego. Sam do mnie przyszedł. Proszę bardzo. Dobra, na spowolnienie mnie jeszcze stać. Ma 50 many gość. Ślepienie rzucił, okej. Ja żadnego rozproszenia nie mam.
Strzałka. Mógłbym tu uderzyć. Się możesz wycofać. Rogi też. To będzie uciekał, czy nie będzie uciekał? Chyba nie zdąży nawet. Czy on miał artefakty? Miał. Nawet miał kajdany, że nie można uciec. Proszę bardzo. Okej. Czyli w podziemiach jest ktoś jeszcze. Dobra, kajdany mi się przydadzą. To jest przed zapomnienie. Zapomnienie to nie jest... Czy zapomnienie to jest to, co on na mnie użył? Nie jestem pewien, czy zapomnienie, czy ten... Czy oślepienie on użył. Oddamy turę, żeby sobie zregenerować manę oczywiście. Czy ja dobieram coś? Nie dobieram, bo wtedy będę miał słabsze morale. Przechodzimy przez granicę i mamy tu przeciwnika jakiegoś. Atakuje nas, ok. Jest szybszy ode mnie. Chociaż mogłem w niego. Nie no, musiałem w niego. Okej. Dajemy mu chyba na pożarcie znowu. A nie, on i tak będzie strzelał do mnie. Więc tak, gdzie wy dojdziecie? A mogę tak, tu się mogę ruszyć. Tu się mogę ruszyć. Jednak. Jednak będzie mi strzelaka ładował, nie? Jednak strzelaka. Właśnie, magia wody bardzo ważna będzie. Oślepienie mogę użyć, ale bardzo dużo many zużywam. W takim razie dajmy sobie tę tarczę po prostu.
Ta jedynka już mi nic nie zrobi. Dobra. Mógłbym sobie jeszcze... A nie, tu już jedna mi została roka. Jest zamek do podbicia. To będzie troszkę teraz chyba bolało. Ale my tak, najpierw strzelca, później spowolnienie. Tutaj. No i możemy oddawać ruch aż do strzelców. Samymi strzelcami wszystko wybijemy. Ruch 30. Dobra, mamy zamek. Czerwony przegrywa. Gratulacje, wszyscy twoi wrogowie zostali pokonani. Odnosisz zwycięstwo. No cóż, także dzisiaj krótszy trochę odcinek. Przechodzimy pierwszy scenariusz, tak jakby powiedzmy treningowy. Gel nam wbiła maksymalny poziom. Co prawda zabieramy ze sobą jednego bohatera dalej. Zastanawiałem się nad kupnem tego maga z fortecy, nie pamiętam jak on się nazywał. Bo on miał ten łańcuch piorunów, on byłby dobrym, kurde, magiem, mógłby ładnie bronić. Ale trudno, może go jeszcze trafimy. Także co, zapisujemy giereczkę. Oczywiście. Na kampanii. Kampania została zapisana, otwiera nam się druga część. A ja dziękuję za oglądanie. Oczywiście łapkujcie i subujcie, jeżeli wam się seria podoba. Jeżeli chcecie więcej odcinków, napiszcie też w komentarzu, co uważacie, co sądzicie, co byście chcieli zobaczyć, co inaczej można byłoby zrobić na przykład w poprzedniej kampanii. Będę brał to pod uwagę. No i co, dzięki za oglądanie i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Hello!